Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15.
Wybiła godzina 15, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i zapraszam was na kolejną podróż po świecie komiksów. I nie tylko. Już tłumaczę, o co chodzi. W dzisiejszym przeglądzie rzucimy okiem na dwa komiksy i jeden serial. Jeśli chodzi o komiksy, to będą to dalsze tomy serii, które omawiam w miarę na bieżąco, jak pojawiają się nowe tytuły. Jest to kolejno manga Superman kontra Meshi, Zażarte starcie i jest to tom trzeci i w ogóle ostatni, jeśli chodzi o ten tytuł. To jest finałowa część tego specyficznego komiksu. Później zerkniemy na tom piąty serii dla młodych nastolatków, Sprawy kryminalne Filipiny Lomar, tom piąty Drab i podróby. No i na sam koniec, no właśnie, nie tylko same komiksy, ponieważ będę chciał wrócić do tematu adaptacji komiksowych i podzielić się wrażeniami po finale serialu Pingwin. 8 odcinków już za nami, ja dzieliłem się wrażeniami z pierwszych z nich. No i teraz mamy pogląd na całość. No i jak ostatecznie ten serial wyszedł, jakie pozostawił wrażenia po całości i dosyć obiecującym początku. O tym oczywiście będzie w dzisiejszej audycji, bez spoilerów, ponieważ zawsze nie mówimy o nich otwarcie podczas omawiania danego komiksu, filmu czy serialu. Przypomnę, że Prosto z Kadru znajdziecie na YouTubie, na Facebooku. Wystarczy, że wpiszecie tam po prostu Prosto z Kadru. I cóż, zaraz przejdziemy do pierwszego komiksu, a jako że dosłownie wczoraj mieliśmy oficjalną premierę nowego albumu Linkin Park, kto by się w ogóle spodziewał po tylu latach, że się tego doczekamy, niesamowicie, no to oczywiście nie zabraknie tego albumu w dzisiejszej audycji. Nie będę ukrywać, że komiks, który będę chciał teraz omówić, jest tytułem, który na początku bardzo mnie zaintrygował i w teorii miał bardzo ciekawy koncept. Chodzi mi o Superman kontra Meshi Zażarte starcie. Tom trzeci w obecnej audycji jest to tom ostatni. Kończy się już ta manga, więcej już części nie ma. Także może nam to posłużyć też niejako jako okazja do tego, aby podsumować wrażenia z tych wszystkich poprzednich części, włącznie z tą nową. I tak jak wspomniałem, to był tytuł z ciekawym konceptem i pomysłem. Przypomnę, że jest to tytuł z wydawnictwa Egmont, które Egmont wrócił niedawno do wydawania mang, ale skupiają się oni właśnie bardziej na franczyzach, czyli rzeczach przenoszonych na mangi, które niekoniecznie pochodzą de facto z Japonii. Stąd też na przykład mamy coś z Gwiezdnych Wojen, coś z Disneya, no i chociażby właśnie mangi z DC Comics, które kilka lat temu zostały tworzone dla Kodanshy. Mamy jeszcze dwa inne tytuły, jeden o Batmanie i drugi o Jokerze, no ale w trzecim tomie zamyka się nam ten Superman. No i koncept był interesujący, ponieważ opowiadał o kulinarnych przygodach człowieka ze stali. Chodzi o to, że odkrył on fascynację w japońskiej kuchni, więc w każdym rozdziale widzieliśmy, jak miał do czynienia z jakąś potrawą, opowiadał o niej, jakby niejako sprzedawał w sumie recenzję danego produktu, gdzie było mniej więcej pokazane też, jak należy go spożyć, z jakimi dodatkami, w jakiej ilości i tak dalej. Brzmi to dosyć sympatycznie i pamiętam, że pierwszy tom miał rzeczywiście taki fajny vibe, dobrze się to czytało, ale pojawiła się też od razu taka obawa, że czy jeśli ten koncept będzie tylko i wyłącznie polegał na tym, że w każdym rozdziale będzie Superman wybierał się w różne miejsca w Japonii, aby coś zjeść pod jakimkolwiek pretekstem, no to ta formuła może się bardzo szybko wyczerpać. I choć twórcy chcieli rzeczywiście urozmaicać tą opowieść występami gościnnymi, czy to złoczyńców, czy to bohaterów z Ligi Sprawiedliwości, to nie do końca to zadziałało. Już rzeczywiście po tomie pierwszym, to znaczy jak już dostaliśmy drugi do rąk, można było zauważyć zdecydowanie wyczerpanie materiału, w tym sensie, że wszystko już było bardzo, bardzo powtarzalne. I nawet jeśli twórcy znaleźli całkiem nie najgorszy koncept, pomysł na to, żeby zrobić coś z tego jeszcze bardziej ciekawego i faktycznie jakąś taką linię fabularną, za którą moglibyśmy podążyć, a nie, że tylko skaczemy od potrawy do potrawy, to też chyba nie do końca załapali, jaką dobrą koncepcję sobie wymyślili, ponieważ w drugiej części była taka jakby furtka do wątku, w którym Superman i Lex Luthor zaczęliby rywalizować w pewnym sensie ze sobą pod kątem jedzeniowym, bo jeśli dobrze pamiętam, Lex miał Instagrama, na którym chwalił się jedzeniem i Clark jakby trochę mu pozazdrościł, czy raczej stwierdził, że on tego nie robi tak, jak się to powinno i mogliśmy iść bardziej w tą stronę, ale niestety twórcy nie wykorzystali pomysłu, którego sami wprowadzili do komiksu, w związku z czym nie mam zbyt wiele do powiedzenia na temat nowego, zbyt wiele nowego do powiedzenia na temat części trzeciej, ponieważ znowu powtarzamy to samo. Komiks jest niestety wtórny, przez co też nudny. Przewracałem każdą tą stronę z nadzieją, że znajdę coś ciekawego, interesującego.
I w sumie były tam dwie rzeczy. Jedna zabawna, bo rzeczywiście była zabawna, a druga zabawna, ale w złym słowie tego znaczeniu. Jest tu taki jeden absurdalny rozdział dotyczący Doomsdaya i jakby próbowano, bo jakby wspominałem to już chyba wcześniej przy dwóch poprzednich tomach, że twórcy tutaj bardzo dużo inspirują się tym, co było w filmach Zacka Snydera, jeśli chodzi o dobór drużyny, pewne wydarzenia i tak dalej. I tutaj znów mamy takie większe nawiązanie do tego konceptu, pojawiają się też pudełka matki i tak dalej. Jest to mega absurdalny rozdział, gdzie nie byłem do końca pewien, czy to, co czytam, naprawdę jest przed moimi oczyma. Nie potrafiłem uwierzyć, jak żenująco nisko spadł ten komiks w pewnym momencie, bo większość innych historii była po prostu powtarzalna i nieciekawa, a tutaj poczułem takie o matko i śmiałem się, ale nie dlatego, że to było śmieszne, tylko po prostu aż trudno było uwierzyć w to, co czytam. Czasem pojawiają się właśnie takie jakby poważniejsze wątki w pojedynczych rozdziałach, które miały pokazywać, że coś się dzieje i tutaj też tak jest, bo zaczyna być w jakiś sposób teasowany Darkseid, wielkie zagrożenie uniwersum DC, nawiązania do innych wielkich wydarzeń, które znamy z filmów czy komiksów i one są niejako tutaj adaptowane w bardzo krótki, dziwny sposób. Nieumiejętny. Chyba tego słowa szukałem, że bardzo nieumiejętnie twórcy operowali wokół tego świata w pewnym momencie i nie wiem, czy to wynikało z tego, że może dostali takie wytyczne, że musieli to zrobić i nie do końca to czuli i dlatego tak to wyszło, albo może właśnie chcieli, ale nie do końca wiedzieli, jak to odpowiednio wykorzystać, albo dostali za mało miejsca. Może seria nie miała jakiegoś takiego dobrego odbioru, żeby ciągnąć ją dłużej i musiano wszystko jakby zebrać do kupy z tych pomysłów, które miały wszystko jakby skończyć. Niezależnie od powodu, dla jakiego te wydarzenia przybrały taką postać, ten komiks wypada po prostu słabo. Trzeci tom jest najgorszy i całościowo obniża to poziom serii do takiej, która nie jest czymś, co bym polecił, szczerze mówiąc. Z tych trzech mang Supermana po prostu bym niespecjalnie polecał, chyba że ktoś by chciał spróbować, ale raczej zatrzymacie się na pierwszym tomie i nie ruszycie dalej, bo każdy następny jest po prostu tym samym. Pojawia się tutaj znów właśnie gościnnych postaci wiele w tym trzecim tomie również, ale jedno też chciałbym zaznaczyć, że z jakiegoś powodu W biogramach na samym początku, kiedy są podawane postaci i na przykład właśnie z Liga Sprawiedliwości pokazana, to jest wymieniany Green Lantern i bez przerwy przy nim pojawia się anotacja, że jest chwilowo nieobecny i myślałem, że po prostu w tym trzecim tomie w końcu się pojawi, bo jest związana z nim jakaś historia, ale nie. Był dodawany do tej rozpiski tylko po to, żeby powiedzieć, że go nie ma i nie wiem, czy po prostu twórcy szykowali jakąś opowieść na jego temat później, jakąś większą i wszystko zostało ucięte, czy może po prostu nie mieli na niego pomysłu, albo chcieli go uwzględnić, ale przez to, że nie było go w tych filmach Zacka Snydera, to nie pozwolono im nad tym pracować, że nie chcieli dawać, wiecie, uwagi na postać, która była w tym momencie nieistotna dla promocji w DC Comics. Ciężko powiedzieć, ale to są tylko moje przemyślenia i być może rzeczywiście bałagan fabularny w tym komiksie wynika też z tego, że ciężko było realizować ten projekt. Aczkolwiek no, te dwie pozostałe mangi z DC, czyli o Jokerze i o Batmanie, wypadają bardzo dobrze. Są znacznie sprawniej i lepiej skonstruowane, szczególnie Batman. Także to jest chyba jakiś rodzynek w całej tej rodzince mang z DC Comics. Także Superman kontra Meshi. Co tutaj dużo mogę powiedzieć? Tom trzeci zawodzi, przez to cała seria no, nie jest do końca godna polecenia, jest to raczej ciekawostka, raczej tylko dla osób, które koniecznie chcą mieć do czynienia ze wszystkim, co wychodzi po polsku z DC albo z Supermanem, ale poza tym myślę, że są lepsze tytuły. I to z wydawnictwa Egmont. Kolejny komiks, o którym bym chciał Wam opowiedzieć, to Sprawy kryminalne Filipiny Lomar. Jest to bardzo sympatyczna seria europejska, wydawana w takich albumach w miękkiej oprawie, takich w sumie standardowych europejskich komiksach, no i też tych właśnie przeznaczonych dla nastolatków, które Egmont wydaje ostatnio bardzo, bardzo dużo. Jest tam właśnie też dobry wybór naprawdę interesujących, wciągających komiksów i do tej grupy należy także właśnie nasza Filipina Lomar. Piąty tom, Drab i Podróby, to kolejna sprawa dla naszej bohaterki i twórcy właściwie już nas wrzucają w wir wydarzeń na samym początku zeszytu, gdzie Filipina wydaje się być w niemałych kłopotach i dopiero później, znaczy później, w tym sensie, że przechodzimy do przeszłości i będziemy śledzić to, jak Filipina znalazła się w tych konkretnych tarapatach i czy wyjdzie z nich dobrze.
Ten tom, jak każdy inny, dotyka jakiejś problematyki. Mieliśmy kilka różnych rzeczy omawianych w każdym z tych tomów. Przypomnę, że Filipina jest taką nastoletnią detektywką, która lubi rozwiązywać tajemnice i sprawy i czasem są to bardzo proste rzeczy, a później one się bardziej komplikują, zamieniają się w coś bardziej przykrego, nietypowego. Także to jest zawsze jakaś niespodzianka. Każdy tom coś niesie takiego niespodziewanego i dotyka właśnie jakichś spraw społecznych. W tym tomie mamy kwestię imigrantów, wykorzystywania imigrantów i może tutaj się zatrzymam, żeby za dużo nie spoilerować, ale tak, Filipina przez zupełny przypadek natrafia na pewną dziewczynkę, która próbuje odnaleźć swoją rodzinę, ale nie jest w stanie się z nią skontaktować. No a nasza Filipina zawsze chce pomóc. W tym tomie jest jakby <clears throat> niejako pozostawiona sobie w tym sensie, że jej mama przeszła pewną operację, przez co musiała zostać na trochę w szpitalu i zajmuje się nią jej jakby wujek. I to też jest swoją drogą bardzo ciekawe. Ten wątek matki zawsze jest bardzo interesujący, bo rzadko chyba przewijają się postaci, które porozumiewają się migowo i tak właśnie jest z mamą od Filipiny i zawsze tutaj to jest zaznaczone i również jakby jej dymki są trochę inne, żeby też zaznaczyć to, że to jest inna forma komunikacji, więc to jest bardzo ciekawe rozwiązanie narracyjne, no i też bardzo fajna inkluzywność pod tym kątem. I cała historia jest, powiem tak, bardzo dobrze się bawiłem przy tym komiksie, jest sprawnie napisany, jakby też wydaje mi się, że pod kątem kreski i dynamiki kadrów jest z każdym tomem coraz jakby lepiej. Twórcy jakby coraz ciekawsze sposoby znajdują, żeby coś pokazać i wydaje mi się, że w tym tomie było trochę więcej niż zwykle takich mrugnięć okiem, tego rozwalenia, tak zwanego rozwalania czwartej ściany, które troszeczkę zaskakiwały, ale powodowały, że nie traciliśmy tego zainteresowania lekturą i nas tak, wiecie, właśnie była taka niespodzianka, która nas, było takie, o, okej, dobra, w porządku, no to jedziemy dalej. Także to było całkiem zabawne, tylko oczywiście to nie chodzi o tak, że o, co stronę, co kadr są jakieś takie żarciki, nie, nie. 2 albo 3 takie przypadki na cały album i większość z nich jest raczej taka mała, dyskretna, jest tylko taki jakby jeden większy żart, no ale to myślę, że sobie sprawdzicie samodzielnie. Jedyne, co bym miał do zarzucenia temu tomowi, no bo tak, to są sprawy kryminalne. Mamy detektywkę i zawsze najciekawsze, oczywiście samo śledztwo i odkrywanie kolejnych szczegółów, kolejnych tych kawałków układanki jest z pewnością czymś bardzo interesującym i jest to jakby świetna droga, którą powinniśmy podążać w komiksie i powinna ona być wciągająca, nienudna i angażująca. I tak tutaj to rzeczywiście jest. Ale mimo wszystko samo zakończenie i rozwiązanie akcji jest bardzo istotne w tego typu opowieściach. Jeśli ono jest w jakiś sposób naciągane albo niesatysfakcjonujące, to może nam trochę położyć cały komiks. I tutaj nie do końca właśnie odczułem tej satysfakcji, ale nie dlatego, że wątek był nieciekawy, tylko że same rozwiązanie sprawy jest bardzo szybkie i powiedziałbym, że wręcz wygodne. Troszeczkę nie odczuwamy jednak tego niebezpieczeństwa, w jakim nasza główna bohaterka się znajdowała, bo mam wrażenie, że w poprzednich komiksach to zagrożenie było bardzo realne i martwiące. Tutaj mam wrażenie, że mimo poważnego problemu i rzeczywiście dosyć niebezpiecznej sytuacji, nie odczuwało się tego ciężaru, a wydaje mi się, że <laughs> był ku temu powód. Jedyne, co właściwie ratuje nas z takiego troszeczkę rozczarowania, jest to, że komiks później nam pokazuje jeszcze kilka scen, które nawiązują do innych wątków, które w tym komiksie były poruszane. I znowu tutaj wchodzi ta narracja komiksowa, która bardzo fajnie opowiada obrazem to, co czuje postać, i pod tym kątem byłem właśnie zadowolony, że na samym końcu mieliśmy takie fajne zagranie narracyjno-wizualne, świetnie pasujące do tego, co się działo w tym momencie w komiksie. Także tutaj mogłem dać ten plus mimo wszystko, a nie minus. Nie powiedziałbym, że to jest najlepszy tom z wszystkich dotychczasowych, ale naprawdę bardzo dobrze się go czytało. Powiem jeszcze jako ciekawostkę, bo to mnie bardzo zaskoczyło. Na samym końcu jest dwustronicowy wywiad autora komiksu ze swoją bohaterką. Ciekawe zagranie. Możemy się dowiedzieć kilka ciekawostek odnośnie takich zakulisowych, że tak powiem, rzeczy, skąd w ogóle inspiracja do imienia bohaterki, kilka innych detali. No, autor jakby próbował wydobyć informacje o dalszych przygodach, ale za wiele się z nich nie dowiadujemy. Natomiast no, jest w tym tomie oczywiście zapowiedź kolejnego, szóstego, na który ja osobiście będę czekać. Mam nadzieję, że wy również. A jeśli nie znacie jeszcze Filipiny Lomar, lubicie takie kryminalne komiksy bardziej dla nastolatków, to myślę, że to jest świetna pozycja, której warto dać szansę i naprawdę jest to solidny komiks z tej oferty młodzieżowej, jeśli chodzi o wydawnictwo Egmont. Także Sprawy kryminalne Filipiny Lomar, tom 5 z wydawnictwa Egmont.
I na sam koniec audycji przechodzimy do serialowego Pingwina. Produkcja, o której wspominałem już jakiś czas temu, kiedy mówiłem o swoich wrażeniach z pierwszych odcinków, które zrobiły na mnie, no mówiąc wprost, ogromne wrażenie. Ja byłem zachwycony. Nie czytałem zbyt wiele na jego temat. Chciałem jakby wejść jak najbardziej na świeżo i pamiętam, że <laughs> zaskoczyło mnie to, musiała mnie ta informacja w ogóle ominąć, że ten serial ma tą taką erkę, jest dla dorosłych, jest tam pełno przekleństw i innych rzeczy, no co wyróżnia go na tle filmu The Batman, z którego pochodzi, który no był PG-13, więc tam takich przekleństw no nie mogliśmy uświadczyć i to jeszcze w takich ilościach, tym bardziej jak w tej produkcji. No ale mniejsza o to, jakby nie chcę tu opowiadać o tym, że serial jest dobry, bo są w nim przekleństwa. Absolutnie nie. Aczkolwiek jest to bardzo miły akcent, biorąc pod uwagę, jak no do Pingwina tutaj to bardzo, bardzo pasuje. Przypomnę, że Pingwin jest serialem, który zaczyna się dosłownie po zakończeniu filmu The Batman. I w teorii ta produkcja, no w praktyce właściwie też, ta produkcja opowiada nam właśnie o tym, jak Pingwin, czyli Oswald Cobb, grany przez Colina Farrella, będzie próbował dojść do władzy, jeśli chodzi o społeczność mafijną Gotham City, jakby zgarnąć miasto dla siebie po tym, co stało się właśnie w filmie, czyli jak został zamordowany Falcone, poprzedni jakby taki wielki boss. Tutaj oczywiście w ramach tych wydarzeń związanych z Riddlerem, no i mamy jeszcze to Gotham, które właśnie nadal jest częściowo zalane. Mamy mnóstwo tragicznych historii rodzin i ich domów, które zostały całkowicie zniszczone. I to wszystko było świetną podkładką do tego, żeby opowiedzieć skomplikowaną, ciekawą, wciągającą historię, gdzie dziwnym trafem, chciałem powiedzieć bardziej, że niespodziewane jak pewne ścieżki się ze sobą spotkały, gdzie poznajemy w tym serialu również taką postać jak Victor Aguilar, który przez przypadek niechcący nagle staje się prawą ręką Oza. Młody chłopak, któremu nie jest bliskie bycie przestępcą, a tym bardziej tak brutalnym przestępcą jak Oswaldowi, staje się częścią jego życia i widzi Te podchody, tą drogę ku górze, żeby znaleźć znaczenie, żeby wspomóc swoją społeczność. W tym wszystkim mamy wplątaną jeszcze Sofię Falcone, czyli córkę bossa mafijnego, który właśnie zmarł w poprzednim filmie. I na początku nie byłem do końca pewien, czy córka Carmine'a to jest postać, która będzie miała większą rolę, a może będzie po prostu się przewijać gdzieś na uboczu. I nagle, znaczy znowu nagle, niespodziewanie dla mnie, ponieważ znów nie sądziłem, jak bardzo duże role będą mieć poszczególne postaci, okazało się, że postać grana przez Cristin Milioti nie dość, że jest bardzo ważna dla całego serialu i dla wątku Oswalda, ale niejako była postacią, która po prostu skradła całe show. I tak jak Pingwin skradł show w filmie The Batman, tak Sofia kradnie show niejako Pingwinowi. Aczkolwiek dla uczciwości trzeba powiedzieć, że zarówno jak i Oswald, Sofia czy Victor są niesamowicie dobrze zrobionymi postaci w całym serialu. Jest też Francis Cobb, która jest matką od Oza i też bardzo ważną postacią do całego serialu, choć nie przewija się zbyt często. I oczywiście mamy całą jeszcze rzeszę innych postaci, które mają znaczenie do tego, co się dzieje na ekranie. I tak, z jednej strony jest to faktycznie serial, który pokazuje nam drogę Oswalda, który chce przejąć władzę w świecie gangsterskim Gotham, ale to jest człowiek, którego obserwujemy, jak bez przerwy kłamie, kręci i musi się dostosowywać do sytuacji, aby osiągnąć swój cel. I jeśli na początku w jakiś sposób mu kibicujemy, potem się zaczynamy zastanawiać, czy rzeczywiście chcemy mu kibicować. I mam wrażenie, że wiele, wiele osób będzie raczej kibicować komuś innemu w tym serialu od pewnego momentu i aż do samego końca. Ten serial jest niesamowicie przemyślany pod kątem właśnie fabuły. Żaden odcinek nie odczuwało się, jakby był niepotrzebny. Wszystko jest fantastycznie zrealizowane i ułożone. Każda rzecz ma sens, każda motywacja ma sens. Wszystko wydaje się bardzo, bardzo naturalne, są świetne dialogi i mówiąc bardzo tak kolokwialnie, no po prostu bardzo dobrze się ogląda ten serial. Fantastycznie się śledzi losy każdej z postaci, nawet jeśli jakiejś nie lubimy, bo po prostu nas wciąga i to interesuje. I nie ma chyba lepszej recenzji czegoś niż wtedy, kiedy jesteśmy w coś zaangażowani i mamy postaci, którym kibicujemy i nam zależy i jesteśmy ciekawi, co się wydarzy dalej.
Taki właśnie jest ten serial i bardzo mnie też, znaczy może nie tyle, że zaskoczyła, ale ucieszyła, bo po prostu sam personalnie lubię rzeczy związane z Batmanem. I ucieszyło mnie, jak zobaczyłem, że serial generalnie jest też bardzo dobrze przyjęty wśród widowni i praktycznie każdy odcinek pod kątem zbierania ilości widzów osiągał coraz wyższy wynik, co chyba nie jest zbyt częste, bo zwykle po pierwszym czy dwóch pierwszych odcinkach oglądalność spada i dopiero potem rośnie przy jakichś ważniejszych odcinkach albo przy finale. A tutaj mieliśmy praktycznie cały czas tendencję wzrostową z jakimś tam lekkim wahaniem, kiedy już i tak była forma zwyżkowa po pierwszym odcinku. I tak, w tych 8 epizodach mamy zawartą bardzo satysfakcjonującą opowieść o dążeniu do władzy, ale też problemach rodzinnych, o problematycznych rodzinach, o traumach, o radzeniu sobie z tymi traumami. I wow, absolutnie nie spodziewałem się, że ten serial przyniesie mi tyle frajdy, a jednocześnie tyle emocji i tyle momentów, gdzie z jednej strony będę bardzo zadowolony z tego, co się dzieje z postaciami, a potem będą momenty, gdzie będę po prostu wręcz wściekły. Ale nie dlatego, że serial coś źle pokazał, ale że stało się coś, co po prostu wzbudza emocje. I to jest fantastyczne. Jakby fantastyczna robota showrunnerki Lauren LeFranc, która wcześniej chyba nie prowadziła żadnego serialu, tylko była producentką kilku produkcji i no, wyrobiła sobie jakby fantastyczne CV tym serialem. Jeśli zastanawialiście się, czy warto dać szansę temu serialowi, absolutnie warto dać szansę. Bardzo dobry serial, zrealizowany pod kątem fabularnym, produkcyjnym, aktorskim. Aktorsko jest po prostu świetnie. Absolutnie 10 na 10 pod tym kątem. Brak tutaj żadnych uwag pod tym <laughs> kątem. Także Pingwin, 8 odcinków, dostępny na platformie Max. Zarówno polecam osobom, które interesują się Batmanem, które bardzo polubiły film The Batman, ale nawet jeśli nie jesteście wkręceni w ten, wiecie, wielki świat komiksowy, to ten serial też powinien się wam spodobać, bo to nie jest opowieść o superbohaterach, nie ma tam jakiejś supermocy, jest mafia, jest gangstersko, jest brutalnie i nie tylko ze względu na to, że, nie wiem, ludzie strzelają do siebie z broni. Jest brutalnie pod kątem emocji, także polecam.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą audycję. Przypomnę, mówiliśmy o takich komiksach jak Superman kontra Meshi, tom 3, Sprawy kryminalne Filipiny Lomar, tom 5 i obydwa te komiksy z wydawnictwa Egmont. No i na sam koniec wrażenia z całego serialu Pingwin. Dzięki za spędzenie tej godzinki właśnie z nami z komiksem w Radio Afera. No i mam nadzieję do usłyszenia już za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15.